Widziałam też na twoim Instagramie coś, co e, mnie tak delikatnie, nawet e, zazdrość mnie taka lekka wzięła. E, wasze dzieci, już nie wiem, nie pamiętam, czy to była Ida, czy to był Aaron, wyprowadzały Igę Świątek na korcie.
Tak, tak.
No, ja bym chciała poznać historię, jak to się wydarzyło, bo myślę, że tutaj nie jeden dorosły chciałby wyprowadzić Igę Świątek na kort.
<laughs> Wiesz co, no, to są, to są rzeczy, które, które są tymi bonusami e, w zamian za to, że na przykład e, taty nie ma, bo bawi się z innymi dziećmi na planie filmowym, tak?
Mhm.
Czyli jak teraz. To, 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 to jest to uczucie właśnie. Jesteś na, jesteś na, jesteś na planie filmowym, grasz z jakimś dzieckiem. Ja lubię grać, lubię grać z dziećmi, lubię grać w filmy dla dzieci, seriale, ale masz to uczucie, że jesteś na planie i bawisz się z czyimś dzieckiem, kiedy ktoś inny bawi się z twoim dzieckiem, nie?
Mhm.
I, a ty, a ty przyjdziesz i powiesz najwyżej dobranoc i coś. No to ten bonus jest taki, że dzięki temu e, wiesz, jesteśmy na, na kortach i ktoś, znajomi, z którymi jesteśmy, mówią, no